Michał Oleksiejczuk na gali F E N pięćdziesiąt trzy przed pojedynkiem swojego e, brata Czarka. Witam bardzo serdecznie.
Cześć, witam wszystkich.
E, zacznijmy może od Czarka. E, no i jeszcze parę walk zostało do jego pojedynku. E, jak typujesz tą walkę?
No zobaczymy, Czarek dobrze przygotowany jest, tak że zawsze po zwycięstwo przyjeżdżamy.
Ale a masz jakiś taki typ, że nie wiem, nie wiem, druga runda T K O, trzecia runda submission?
Nie, ja tak nigdy nie typuję, to jest yy, nie, jakby nieprzewidywalny sport i tak naprawdę no wszystko może się zdarzyć, ale dobrze, jest gotowy. No.
E, czy jakby wpłynęło na, na twój humor, nie wiem jak to powiedzieć, e, że to, ta walka nie jest o pas? Czy zaskoczyła cię ta decyzja federacji, czy może uznałeś, że po tej przegranej w Turcji to jest naturalna kolej rzeczy?
Nie, no zaskoczyło mnie to, bo Czarek jest naprawdę no, tutaj taką czołową postacią, obronił ten pas wiele razy, siedem walk zwyciężył, nie przegrał żadnej walki, także no jest tutaj prawdziwym mistrzem i no nieładnie trochę, że, że tak to wyszło. No ale nic, no robimy swoje, nie ma co tutaj się nad tym zastanawiać i no, dla nas najważniejszy jest wynik.
Ja wczoraj rozmawiałam z Czarkiem, Czarek powiedział, że chciał tak naprawdę trzyrundowego pojedynku, skoro pas mistrzowski nie jest na szali, no owszem, to jest main event, no ale no jakby nie ma tego pasa mistrzowskiego. Kuba Borowicz twierdzi, że to wasz e, sztab czy menadżer chcieli jednak pięciorundowego pojedynku. Czy ty wiesz, jaka jest prawda?
Nie wiem, ja tam się nie zagłębiam w to, no tyle obowiązków mamy wszyscy, że, no, że tak ciężko to wszystko wyłapać, ale no Czarek miał już dużo walk pięciorundowych, więc to tam niewiele nie zmienia.
E, no dobra, Michał, to przejdźmy do tego twojego feralnego pojedynku sprzed tygodnia. No niestety bardzo szybkie poddanie. Jak ty się czujesz? Ja widzę, że jesteś uśmiechnięty, zadowolony, czyli myślę, że mental masz naprawdę mocny.
Nie, no już różne rzeczy w życiu przeżywałem i tych walk mam bardzo dużo i no niestety, no świetnie przygotowany byłem, no ale nie pokazałem tego, no życie. Także teraz y, trzeba wracać szybko, będę chciał jak najszybciej wrócić, no i znowu walczyć, więc tutaj no ciężko cokolwiek powiedzieć, krótko walka trwała, więc tutaj jakby wniosków żadnych jakichś takich, y, no bardzo dużo wniosków nie ma.
Ja też ci bardzo dziękuję, pytamy o wywiad, mówisz, że od razu tak, że nie ma problemu. E, czy ta porażka ci jeszcze bardziej zmotywowała do cięższej pracy i do szybszego powrotu do oktagonu U F C?
No tak, tak, jasne, że tak. No ja jestem cały czas motywowany i to takie jest życie, no trzeba wracać, e, poprawić, e, poprawiać się z każdego dnia i, i tyle, no nie ma innego wyjścia.
E, między tobą a Czarkiem jest taka różnica, że jesteś bardziej, jak mam wrażenie, stonowanym bratem z tej dwójki, bo Czarek wczoraj, e, myślę, że chciał powiedzieć więcej w wywiadzie a propos e, słów Adriana Bartosińskiego, a nie powiedział. E, no bo jest przed walką, nie chciał się dodatkowo denerwować, powiedział, że więcej powie po walce, no ale generalnie tak skracając to chyba się zdenerwował troszkę tymi słowami i powiedział, żeby generalnie Adrian e, trzymał e, nos w swoich sprawach, a nie w czyichś.
Nie, no głupi jest Adrian, tak naprawdę. No taka jest, taka jest prawda i to ja mówię normalnie, no nie wiem co powiedzieć. On mówi, że nasz klub to jest szopa. To ja mu życzę, żeby miał taką szopę, gdzie zainwestowanych jest tyle pieniędzy. I ja na przykład jak ktoś przegra, zawsze mówię, no taki jest sport, wracaj silniejszy. I nie wykorzystuję tego do tego, żeby sobie robić lajki czy jakąś popularność. No ja mu na pewno już ręki nie podam za to i, i tyle. Także ja no nie toleruję tego. Ja jestem taki zawsze, że każdego, każdego pocieszam, z każdym jakby chcę dobrze żyć, a on widzę cały czas szuka tego, żeby wykorzystać coś, żeby sobie nabić popularność, lajki. Ma bardzo rozdmuchanego, a też przypomnijmy, no, że nie walczył jeszcze nigdy na światowym poziomie. To, że ma taki rekord, spoko, ma talent, jest utalentowany, ale, ale może jeszcze ktoś go zweryfikuje w przyszłości.
Masz nadzieję, że to będzie Czarek?
Nie, ja nie jestem też, nie jestem jakiś bardzo mściwy, no po prostu no mówię jak jest zawsze i szczerze. Zobaczymy, jaka będzie droga Czarka, może, może będzie taka, że pójdzie do U F C, czego mu życzę. No jeżeli będzie taka walka, to też, też bym się bardzo cieszył, jakby mu Czarek utarł nosa.
Dziękuję ci serdecznie, czekamy na walkę Czarka, no i na twoją również.
No ja bardzo dziękuję, dzięki za wywiad.
Czy ty wiesz już, gdzie będzie Czarek walczył?
Eee, gdzie będzie walczył? Po tej gali? Nie, nic nie wiem na razie. Naprawdę. Nie, to nie tak, że nie chcę powiedzieć, tylko no teraz się na tej walce skupiamy, później jak będziemy wolni. No też w zależności od, od tego, jak walka pójdzie, to będziemy, będziemy myśleć i szukać, e, szukać jakichś tam opcji.
Jasne, dzięki Michał, miło było zobaczyć.
Dzięki, dziękuję bardzo. Pozdrawiam.